Rozdział 8. Kompot. A następnego ranka szkoła i syfon, Miętus, Hopek, Myzdral, Gałkiewicz i accusativus cum infinitivo, bladaczka, wieszcz i codzienna powszechna niemożność. Nudno, nudno, nudno. I znowu to samo. I znowu wieszcz wieszczy, nauczyciel ględzi wieszczem, na życie zarabia, uczniowie pod ławkami męczą się w prostracji, palec w bucie kręci się jak kołowrotek i nie pieprz Pietrze, wieprza pieprzem, i nie wieprz Pietrze, wieprza pieprzem, i nie pieprz Pietrze, wieszcza Pietrzem. Nudno, nudno. I znowu nuda ciśnie, pod ciśnieniem nudy wieszcza i nauczyciela rzeczywistość się pomału w świat przemienia ideału, daj mi teraz marzyć, daj. I już nikt nie wie, co jest realne, a czego w ogóle nie ma. Gdzie prawda, gdzie złuda, co się czuje, czego się nie czuje, gdzie naturalność, a gdzie sztuczność. Zgrywa i to, co powinno być, miesza się z tym, co nieubłaganie jest. I jedno drugie dyskwalifikuje, jedno drugiemu odbiera wszelką rację bytu. O, wielka szkoło nierzeczywistości. A więc i ja także przez bitych 5 godzin marzyłem o swym ideale. Gęba w pustce rozrastała mi się jak balon bez przeszkód. Bo w świecie fikcyjnym i realnym nie było nic, co by mogło wrócić ją do normy, a więc i ja miałem już swój ideał, nowoczesną pensjonarkę. Byłem zakochany. Marzyłem jako smętny amant i aspirant. Po nieudanych próbach pozyskania ukochanej, po próbie wyszydzenia ukochanej, żałość wielka mną owładnęła. Wiedziałem, że wszystko stracone. Rozpoczął się różaniec dni monotonnych. Byłem uwięziony. Cóż mam powiedzieć o tych dniach bliźniaczych? Rano chodziłem do szkoły, ze szkoły wracałem na obiad do młodziaków. Nie zamierzałem już uciekać, ani wyjaśniać, ani protestować. Owszem, z przyjemnością stawałem się uczniem. Jako uczeń bliższy przecież byłem pensjonarki niż jako człowiek samodzielny. Ejże, ejże, zapomniałem prawie o moim dawnym trzydziestaku. Nauczyciele polubili mnie, dyrektor Piórkowski klepał mnie po pupie, a podczas dysput ideologicznych i ja teraz dostawałem wypieków i krzyczałem: nowoczesność! Tylko nowoczesny chłopiec, tylko nowoczesna pensjonarka! Z czego śmiał się Kopyrda. Przypominacie sobie zapewne Kopyrdę, jedynego nowoczesnego chłopca w całej szkole? Starałem się stowarzyszyć z nim, próbowałem zaprzyjaźnić się i wydobyć sekret relacji jego z młodziakówną, ale on mnie zbywał, odnosząc się do mnie z większym jeszcze lekceważeniem niż do innych. Jakby przeczuł, że zostałem odpalony przez siostrę jego w typie, nowoczesną pensjonarkę. W ogóle bezwzględność, z jaką uczniowie tępili wrogie sobie gatunki młodości, była nadzwyczajna. Czystościowcy nienawidzili brudnych, nowocześni brzydzili się staromodnymi i tak dalej. Tak dalej, dalej i dalej. Cóż mam jeszcze powiedzieć? Syfon umarł.
Zgwałcony przez uszy nie mógł przyjść do siebie, nie mógł żadną miarą pozbyć się pierwiastków złowrogich, które mu zaszczepione zostały przez uszy. Nadaremnie męczył się, godzinami całymi próbował zapomnieć słów uświadamiających, które chcąc nie chcąc usłyszał. Powziął awersję do swego skażonego typu i chodził z wewnętrznym niesmakiem, coraz bledszy. Ciągle mu się odbijało, spluwał, krztusił się, charczał, kaszlał, ale nie mógł. Czując się niegodnym, powiesił się pewnego popołudnia na wieszaku, co wywołało ogromną sensację. Nawet w prasie pojawiły się notatki. Miętusowi jednak niewiele z tego przyszło. Śmierć Syfona nie poprawiła bynajmniej stanu jego gęby. Cóż z tego, że Syfon skonał? Miny, które robił podczas pojedynku, przywarły mu do twarzy. Nie tak łatwo wyzbyć się min. Twarz raz naruszona nie wraca się sama. Nie jest z gumy. Chodził zatem nadal z gębą tak antypatyczną, że nawet Hopek i Myzdral, jego przyjaciele, unikali go o ile mogli. Im zaś był pokraczniejszy, tym oczywiście bardziej wzdychał do parobka. Im zaś bardziej wzdychał, tym rzecz jasna pokraczniejsza stawała się gęba. Niedola zbliżyła nas. On do parobka wzdychał, ja do nowoczesnej. I tak na wspólnym wzdychaniu czas schodził powoli, ale rzeczywistość była ciągle niedostępna i nieosiągalna, jakbyśmy mieli na twarzach wysypkę. Opowiedział mi, że ma widoki na posiadanie służącej młodziaków. Owego wieczoru, wychodząc przez kuchnię pod gazem, skradł jej całusa, ale to go bynajmniej nie zadowoliło. To nie to, mówił, to nie to. Skraść całusa dziewce? Wprawdzie dziewka bosa prosto ze wsi, jak się dowiedziałem, brata ma parobka. Ale cóż z tego cholera, psia krew, zaraza morowa. I użył innych wyrażeń, których nie powtórzę. Siostra nie brat, domowa sługa nie parobek. Chodzę do niej wieczorami, kiedy ta twoja młodziakowa jest na sesji komitetu. Gadam, trajluję, co wlezie, nawet gwarą ludową zaiwaniam, ale ciągle jeszcze nie chce uznać mnie za swego. I tak oto kształtował mu się świat, ze służącą na drugim planie, z parobkiem na pierwszym. Ale mój świat przeniósł się bez reszty ze szkoły do domu młodziaków. Młodziakowa zauważyła rychło z bystrością matki, że jestem zadurzony w córce. Nie potrzebuję dodawać, że inżynierową, którą już Pimko nieźle podekscytował na wstępie, jeszcze bardziej podekscytowało to odkrycie. Chłopiec staromodny i zmanierowany, nie umiejący ukryć zachwytu dla nowoczesnych atrybutów pensjonarki, był niejako językiem, którym mogła smakować i wyczuć wszystkie uroki córki, a pośrednio własne. Tak więc stałem się językiem tej tłustej kobiety. A im bardziej byłem staroświecki, nieszczery i nienaturalny, tym one lepiej czuły nowoczesność, szczerość i prostotę. A przeto te dwie rzeczywistości infantylne, nowoczesna, staromodna, pobudzając jedna drugą, jątrząc się i podniecając tysiącznymi, najdziwaczniejszymi spięciami, kumulowały się i piętrzyły w świat coraz bardziej ułamkowy i zielony. I doszło do tego, że młodziakowa stara jęła popisywać się przede mną, chwalić się i puszyć nowoczesnością, która po prostu młodość jej zastępowała. Nieustannie przy jedzeniu oraz w wolnych chwilach odchodziły rozmowy o swobodzie obyczajów, epoce, rewolucyjnych wstrząsach, czasach powojennych, etc.
I stara zachwycona była, że może być młodsza epoką od chłopca, który był młodszy wiekiem. Zrobiła z siebie młódkę, a ze mnie staruszka. No cóż tam, nasz młody staruszek, mawiała, nasze zgniłe jajo. I z wyrafinowaniem inteligentnej inżynierowej nowoczesnej, jaką była, znęcała się nade mną swoją przedsiębiorczością życiową i swoim doświadczeniem życiowym, i tym, że zna życie, i tym, że jako sanitariuszkę skopano ją w okopach podczas Wielkiej Wojny, i swoim zapałem i horyzontami swymi, i liberalizmem swoim kobiety postępowej, czynnej, śmiałej, tudzież obyczajem swoim nowoczesnym, codzienną kąpielą i jawnym chodzeniem do pewnej dotąd zakonspirowanej ubikacji. Dziwne, dziwne rzeczy. Pimko odwiedzał mię od czasu do czasu. Stary nauczyciel delektował się pupą moją. Co za pupa, mruczał. Niezrównana. I w miarę możności jeszcze podbijał bębenka młodziakowej, doprowadzając niemal do przesady genre staroświeckiego pedagoga i gorsząc się jak najusilniej nowoczesną pensjonarką. Zaobserwowałem, że gdzie indziej, z Piórkowskim na przykład, nie był wcale taki stary, ani nie miał staroświeckich zasad. I nie mogłem pojąć, czy to młodziakowie wywołują w nim tę staroświeckość, czy przeciwnie, on wywołuje nowoczesność młodziaków, czy wreszcie nawzajem jednocześnie uzależniają się gwoli wyższej racji rymu. Do dziś nie wiem, czy Pimko, Belfer skądinąd przecie absolutny, popadł w ten gatunek przedwojenny Belfra, zmuszony rozwydrzeniem powojennym młodziakówny, czy może sprowokował rozwydrzenie, przybierając umyślnie taką właśnie nieszczęśliwą i niezdarną postać poczciwego dziadka. Kto kogo tu stwarzał? Nowoczesna pensjonarka dziadka, czy też dziadek nowoczesną pensjonarkę? Pytanie dosyć bezprzedmiotowe i jałowe. Jak dziwnie jednakże krystalizują się całe światy między łydkami dwóch osób. Tak czy owak oboje czuli się w tym doskonale. On jako pedagog dawnych zasad i poglądów, ona jako rozwydrzona. I stopniowo wizyty jego stawały się coraz dłuższe i coraz mniej poświęcał mi uwagi, koncentrując się na nowoczesnej. Czy mam to powiedzieć? Byłem zazdrosny o Pimka. Cierpiałem nieludzko, widząc, jak tych dwoje uzupełnia się, zgadza, rymuje piosenkę, jak tworzą razem mały, pieprzny poemacik staromłody. I było to haniebne widzieć, że Antek o łydkach 1000 razy gorszych jest bardziej ode mnie zgrany z nowoczesną. W szczególności Norwid stał się dla nich pretekstem tysiąca igraszek. Łagodny Pimko nie mógł pogodzić się z ignorancją w tym przedmiocie. Obrażało to jego najświętsze uczucia. Ona znowu wolała skakać o tyczce. I tak wciąż się oburzał, a ona się śmiała. On zalecał, a ona nie chciała. On błagał, a ona skakała. Ciągle, ciągle, ciągle. Podziwiałem mądrość i wytrawność, z jaką Belfer, nie przestając ani na chwilę być Belfrem, działając zawsze na zasadzie Belfra, umiał jednak czerpać rozkosz z nowoczesnej pensjonarki na mocy kontrastu i sposobem antysyntezy, jak Belfrem pobudzał ją do pensjonarki, ona zaś jego pensjonarką do Belfra podniecała. Zazdrościłem strasznie. Choć przecie i ja również podniecałem antytetycznie i byłem przez nią podniecany. Ale ja, o Boże, nie chciałem być staromodny z nią, chciałem być z nią nowoczesny.
Hej, męka, męka, męka. Nie mogłem i nie mogłem wyzwolić się z niej. W niwecz poszły wszelkie próby wyzwolenia. Szyderstwo, jakiego nie szczędziłem jej w myślach, nie dawało żadnych rezultatów. W istocie, cóż znaczy tanie szyderstwo za plecami? I zresztą szyderstwo było niczym innym, jeno hołdem właśnie. Gdyż na dnie szyderstwa czaiła się trująca żądza podobania. Jeżeli szydziłem, to wyłącznie chyba, by ustroić się w pawie pióra szyderstwa i dlatego tylko, że nie zostałem zaakceptowany. A takie szyderstwo zwracało się przeciw mnie, czyniąc mi gębę jeszcze obrzydliwszą i straszniejszą. I z takim szyderstwem nie śmiałem wystąpić wobec niej. Wzruszyłaby ramionami, bo dziewczyna, podobna w tym do innych ludzi, nigdy nie zlęknie się tego, kto szydzi, ponieważ nie został dopuszczony. A błazeński wypad na nią wówczas w jej pokoju przyniósł mi tylko tyle, że odtąd miała się przede mną na baczności. Ignorowała mnie, ignorowała jak tylko nowoczesna pensjonarka to potrafi. Niemniej doskonale wiedząc o mym rozkochaniu w jej urokach nowoczesnych. Potęgowała zatem te uroki z wyrafinowanym okrucieństwem sroki, wystrzegając się jedynie starannie wszelkiej kokieterii, która by mogła ją ode mnie uzależnić. Tyle tylko, że sama dla siebie stawała się coraz dziksza, bardziej bezczelna, śmiała, ostra, gibka, wysportowana, łydczana, że szparko dawała się ponosić nowoczesnym wdziękom. I siadywała przy obiedzie, ach, dojrzała w niedojrzałości, pewna siebie, obojętna i sama dla siebie. A ja siedziałem dla niej, dla niej. Dla niej siedziałem i nie mogłem ani przez jedną sekundę nie siedzieć dla niej. W niej byłem, ona mnie w sobie zawierała, razem z mym szyderstwem, jej gusta, jej smaki były dla mnie decydujące i mogłem podobać się sobie tylko o tyle, o ile jej się podobałem. Tortura. Tkwić bez reszty w nowoczesnej pensjonarce. I nigdy ani razu nie zdołałem przyłapać jej na najmniejszym choćby załamaniu w nowoczesnym stylu. Nigdy żadnej luki, przez którą mógłbym wydostać się na wolność, dać drapaka. To właśnie mnie w niej urzekło. Owa dojrzałość i suwerenność w młodości, pewność stylu. Gdy my tam w szkole miewaliśmy wągry, gdy nieustannie wyskakiwały nam rozmaite krosty, ideały, gdy ruchy mieliśmy niezdarne, gdy co krok to gafa, jej eksterier był zachwycająco wykończony. Młodość dla niej nie była wiekiem przejściowym, młodość dla nowoczesnej stanowiła jedyny właściwy okres życia człowieczego. Gardziła ona dojrzałością, a raczej niedojrzałość była dla niej dojrzałością. Nie uznawała bród, wąsów, mamek ani matek z dzieckiem i stąd brała się jej moc magiczna. Młodość jej nie potrzebowała żadnych ideałów, gdyż sama sobie była ideałem. Nie dziwota, że ja, udręczony młodością idealistyczną, łaknąłem jak kania tej młodości idealnej. Lecz nie chciała mnie, gębę mi robiła i z dniem każdym straszliwszą robiła mi gębę. Przebóg, jakże mnie dręczyła w mojej krasie. Ach, nie znam nic okrutniejszego niż człowiek, który drugiemu człowiekowi gębę robi. Wszystko mu jest dobre, byle w śmieszność, w groteskę, w maskaradę wepchnąć, albowiem brzydota tamtego jego piękność syci. O, wierzcie, robienie pupy niczym jest w porównaniu do robienia gęby.
Na koniec, doprowadzony do ostateczności, zaczynałem roić najdziksze plany fizycznego zniszczenia pensjonarki, oszpecić twarzyczkę, nos jej uszkodzić, oderżnąć, lecz przykład Miętusa z syfonem wskazywał, że fizyczna przemoc nie na wiele się przydaje. Nie, duszy nic po nosie. Dusza tylko przezwyciężeniem duchowym się wyzwala. A cóż mogła począć moja dusza, gdy w niej tkwiła? Gdy byłem w niej, gdy ona mnie w sobie zamykała? Czy można wydobyć się o własnych siłach z kogoś, nie mając nic poza nim? Żadnego oparcia, żadnego kontaktu z niczym, jak tylko przez niego, gdy styl jego dominuje cię całkowicie? Nie, o własnych siłach to wyłączone, wykluczone. Chyba że ktoś trzeci dopomoże ci z boku, poda choć koniuszek palca. A któż miał dopomóc? Miętus, który nie bywał u młodziaków, tylko w kuchni pokryjomu i nie asystował nigdy memu obcowaniu z pensjonarką? Młodziak, młodziakowa, Pimko, wszyscy zaprzysiężeni pensjonarce? Czy wreszcie płatna służąca, istota bez głosu? A tymczasem gęba stawała się coraz okropniejsza. Im zaś okropniejsza była, tym bardziej młodziakowa z młodziakówną konsolidowały się w stylu nowoczesnym i tym okropniejszą robiły mi gębę. O styl, narzędzie tyranii, przekleństwo! Lecz przeliczyły się baby, gdyż nadszedł moment, kiedy przypadkowo za sprawą młodziaka, tak właśnie młodziaka, nadwątliły się okowy stylu, a ja po trosze odzyskałem możność i wówczas ruszyłem do ataku na całego. Hajda, hajda, hajda na styl, na urodę nowoczesnej pensjonarki. Rzecz dziwna, inżynierowi zawdzięczam wyzwolenie. Gdyby nie inżynier, na wieki byłbym uwięziony. On to mimo woli sprawił, że nastąpiło małe przesunięcie, że naraz pensjonarka znalazła się we mnie, nie ja w pensjonarce. Tak, inżynier wciągnął we mnie córkę. Do zgonu będę mu wdzięczny. Pamiętam, jak się zaczęło. Pamiętam, przychodzę ze szkoły na obiad, młodziakowie siedzą już przy stole, służąca wnosi zupę kartoflaną, pensjonarka również siedzi, siedzi doskonale, z nieco bolszewicką fizkulturą i w gumianych półbucikach. Zupy jadła mało, a za to wypiła duszkiem szklankę zimnej wody i zagryzła kromką chleba. Zupy unikała, rozwodniona papka, ciepła i zbyt łatwa, musiała zapewne szkodzić jej na typ i prawdopodobnie chciała być jak najdłużej głodna, przynajmniej do mięsa, gdyż dziewczyna nowoczesna głodna jest wyższej klasy niż dziewczyna nowoczesna syta. Młodziakowa również zjadła bardzo mało zupy, a mnie nie zapytała wcale, jak tam w szkole się powiodło. Dlaczego nie zapytała? Dlatego, że nie uznawała tych matczynnych pytań. I w ogóle matka trochę ją mierziła. Nie lubiła matki. Wolała siostrę. Proszę, Wiktorze, weź soli, rzekła, podając mężowi sól tonem prawdziwej, wiernej towarzyszki oraz czytelniczki Wellsa i dodała wpatrzona nieco w przyszłość, nieco w przestrzeń, z akcentem humanitarnego buntu jednostki ludzkiej, walczącej z hańbą zła społecznego, niesprawiedliwości i krzywdy.
Kara śmierci jest przeżytkiem. A wtedy młodziak, ten Europejczyk, inżynier i uświadomiony urbanista, który kształcił się w Paryżu i stamtąd przywiózł dryg europejski, czarniawy, w ubraniu, swobodny, w bucikach żółtych, giemzowych, nowych, które na nim bardzo się uwydatniały, w kołnierzyku a la słowacki i w rogowych okularach, pozbawiony przesądów, czerstwy pacyfista i wielbiciel naukowej organizacji pracy z dowcipami i anegdotami naukowymi oraz dowcipami z kabaretów, rzekł biorąc sól. Dziękuję, Joanno. Po czym dodał głosem uświadomionego pacyfisty, ale z domieszką studentów Politechniki. W Brazylii topią całe beczki soli, gdy u nas jest po 6 groszy gram. Politycy, my fachowcy, reorganizacja świata, Liga Narodów. A wówczas młodziakowa odetchnęła głęboko i rzekła inteligentnie, z wizją lepszego jutra i szklanych domów Żeromskiego, nawiązując do tradycji zmagań Polski wczorajszej, a dążąc do Polski jutrzejszej. Zuta, kto to był ten chłopiec, z którym dziś wracałaś ze szkoły? Jeżeli nie chcesz, możesz nie odpowiadać. Wiesz, że cię w niczym nie krępuję. Młodziakówna zjadła obojętnie kawałeczek chleba. Nie wiem, odpowiedziała. Nie wiesz, rzekła z przyjemnością matka. Zaczepił mnie, rzekła pensjonarka. Zaczepił? Zapytał młodziak. Właściwie zapytał machinalnie, ale już samo pytanie obciążało kwestię i mogło wywołać wrażenie ojcowskiego niezadowolenia starej daty. Dlatego młodziakowa interweniowała. A cóż w tym dziwnego? Zawołała, ale z przesadną być może dezinwolturą. Zaczepił ją wielkie rzeczy, niech zaczepia. Zuta, a może umówiłaś się z nim? Doskonale. Może chcesz wybrać się z nim na kajak na cały dzień? A może chcesz pojechać na weekend i nie wracać na noc? Nie wracaj w takim razie, rzekła usłużnie. Nie wracaj śmiało. Albo może chcesz wybrać się bez pieniędzy, może chcesz, żeby on za ciebie płacił, a może wolisz płacić za niego, żeby on był na twoim utrzymaniu. W takim razie dam ci pieniędzy. Ale najpewniej poradzicie sobie oboje bez pieniędzy, co? Zawołała hardo, napierając całym ciałem. Inżynierowa rzeczywiście zagalopowała się trochę. Córka jednak uchyliła się zręcznie od matki, która zbyt wyraźnie pragnęła wyżywać się za jej pośrednictwem. Dobrze, dobrze, mamo. Zbyła ją niczym, nie dobierając kotletów, gdyż siekane mięso nie służyło jej. Za pulchne i za łatwe jakieś. Nowoczesna była bardzo ostrożna z rodzicami. Nie dopuszczała ich nigdy zbyt blisko. Ale już inżynier podchwycił wątek żony. Ponieważ żona zainsynuowała, jakoby widział coś złego w zaczepianiu córki, on z kolei zapragnął się wykazać. Tak to oni na przemian podchwytywali swoje wątki i zawołał. Pewnie, nic w tym złego. Zuta, jeżeli chcesz mieć dziecko nieślubne, bardzo proszę. A cóż w tym złego? Kult dziewictwa ustał. My, inżynierowie, konstruktorzy nowej rzeczywistości społecznej, nie uznajemy kultu dziewictwa dawnych hreczkosiejów.
Wychylił haust wody i urwał, czując, że może nieco się zagalopował. Wtedy jednak młodziakowa podchwyciła wątek i pośrednio ogólnikowo zaczęła namawiać córkę do nieślubnego dziecka. Dawała wyraz swemu liberalizmowi, opowiadała o stosunkach w Ameryce, cytowała Lindsaya, podkreślała niezwykłą łatwość pod tym względem współczesnej młodzieży i tak dalej, i tak dalej. Był to ich ulubiony konik. Gdy jedno zsiadało z niego, czując, że za daleko się zagalopowało, drugie dosiadało i pędziło. Było to tym dziwniejsze, że właściwie, jak się rzekło, wszyscy oni, bo i młodziak również, nie lubili matki ani dziecka. Lecz trzeba zrozumieć, że dosiadali tej myśli nie od strony matki, a od strony pensjonarki i nie od strony dziecka, a od strony nieślubnego. Zwłaszcza młodziakowa dzieckiem nieślubnym córki pragnęła wysunąć się na czoło awangardy dziejów i żeby to było dziecko poczęte przygodnie, łatwo, śmiało, hardo, w krzakach, na sportowej wycieczce z rówieśnikiem, jak opisują w nowoczesnych romansach, etc. Zresztą już samo mówienie, samo namawianie pensjonarki przez rodziców częściowo realizowało pożądany smaczek, a używali sobie tym śmielej na tej myśli, że czuli mą niemożność wobec niej. Rzeczywiście nie umiałem dotychczas obronić się czarowi siedemnastolatki w krzakach. Lecz nie uwzględnili, że tego dnia nawet na zazdrość byłem już za biedny. Cóż, od 2 tygodni bez przerwy robili mi gębę i gęba stała się wreszcie tak fatalna, że nawet zazdrościć już nie miałem z czego. Domyśliłem się, że chłopiec, o którym mówiła młodziakowa, to pewnie kopyrda. Lecz cóż, wszystko jedno. Żałość, smutek, smutek i ubóstwo, ubóstwo i zmęczenie wielkie, rezygnacja. Zamiast wtedy ująć myśl od strony zielono-błękitnej, hardej, świeżej, ująłem ją ubogo. Cóż, dziecko jest dzieckiem, myślałem, wyobrażając sobie poród, mamkę, choroby, ognipiór, nieporządki dziecięce, koszta utrzymania oraz, że dziecko swym ciepłem dziecięcym i mlekiem zniweczyłoby wkrótce dziewczynę, czyniąc ją ociężałą i ciepłą mateczką. To też powiedziałem ubogo mentalnie, nachylając się do młodziakówny. Mamusia. A powiedziałem bardzo smutno, rzewnie i cieplutko. Wsadziłem w ten wyraz całe to ciepełko mamie, którego oni w swej ostrej, świeżej, dziewczęcej i młodzieńczej wizji świata nie chcieli uwzględnić. Po co to powiedziałem? Ot tak sobie. Dziewczyna, jak każda dziewczyna, estetką była przede wszystkim. Zadaniem jej głównym była przystojność, a ja, dopasowując do jej typu ciepłe, uczuciowe i nieco roznegliżowane wyrażenie mamusia, tworzyłem coś ohydnie rozmamłanego i nieprzystojnego. I myślałem, że może pęknie od tego. Co prawda wiedziałem, że mi się uchyli, a nieprzystępność pozostanie przy mnie, albowiem taki był układ między nami, że wszystko, co przeciwko niej przedsięwziąłem, przylegało do mnie, jak gdybym pluł pod wiatr. A tu młodziak jak nie chichnie! Zachichotał niespodziewanie dla siebie, gardłowo, złapał serwetę, zawstydził się. Chichotał z oczami na wierzchu, zakasłał się i ryczał w serwetę, strasznie automatycznie, mimo woli. Aż się zdumiałem. Co go tak połechtało w systemie nerwowym? Ten wyraz? Mamusia? Rozśmieszył go kontrast pomiędzy jego dziewczyną a moją mamusią? Coś mu się skojarzyło, może z kabaretem, a może głos mój smutny i żałosny wywiódł go na podwórko rodzaju ludzkiego. Miał on tę właściwość wspólną wszystkim inżynierom, że był niezmiernie łechczywy na szmonces, a moje powiedzenie istotnie zatrącało co nie bądź szmoncesem.
I chichotał tym intensywniej, im bardziej przed chwilą gloryfikował się w dziecku nieślubnym. Okulary spadły mu z nosa. Wiktorze, rzekła młodziakowa, a ja jeszcze dodałem mu gazu. Mamusia, mamusia. <laughs> Przepraszam, przepraszam, chichotał. Przepraszam, przepraszam. <laughs> A to nie mogę, przepraszam. Dziewczyna pochyliła się nad talerzem i nagle ujrzałem nieomal fizycznie, że poprzez chichot ojcowski dotknęło ją moje wyrażenie. A zatem dotknąłem ją. Dotknięta była. Tak, tak, nie omyliłem się. Śmiech ojca z boku zmienił sytuację, wydobył mnie z pensjonarki. Nareszcie mogłem jej dotykać. Siedziałem jak trusia. Rodzice również to zauważyli. Przybiegli na pomoc. Wiktorze, dziwię się, rzekła z niezadowoleniem młodziakowa. Uwagi naszego staruszka nie są bynajmniej dowcipne, to poza, nic więcej. Inżynier pohamował wreszcie śmiech. Co, myślisz, że ja z tego się śmiałem? Nigdy w życiu, nawet nie słyszałem. Coś mi się przypomniało. Ale ich wysiłki tylko jeszcze bardziej wciągały pensjonarkę w sytuację. Choć nie rozumiałem dobrze, co się dzieje, powtórzyłem jeszcze parę razy. Mamusia, mamusia. Tym samym tonem ospałym i biednym, a przez powtórzenie wyraz zyskał widać nową siłę, gdyż inżynier ponownie chichnął krótko, urywanie, śmiechem wykrztuśnym gardłowym. I zapewne śmiech ten go rozśmieszył, gdyż znienacka parsknął na całego, zatykając usta serwetką. Proszę się nie wtrącać! Krzyknęła na mnie młodziakowa w złości, ale swoją złością bardziej jeszcze wciągała córkę, która na koniec wzruszyła ramionami. Dajże pokój, mamo! Odezwała się na pozór obojętnie, ale i to także ją wciągnęło. Zadziwiające, tak radykalnie zmieniły się układy między nami, że każde słowo ich wciągało. Właściwie było nawet dość przyjemnie. Czułem, że odzyskałem możność z pensjonarką, ale było mi właściwie wszystko jedno. I czułem, że odzyskałem możność, ponieważ jest mi wszystko jedno. I że gdybym choć na mgnienie oka smutek i żałość, ubóstwo i nędzę zastąpił triumfem, natychmiast moja możność byłaby unicestwiona, gdyż była to właściwie... Natychmiast moja możność byłaby unicestwiona, gdyż była to właściwie przedziwna przemożność osnuta na kanwie zdeklarowanej i zrezygnowanej niemożności. Więc aby utwierdzić się w ubóstwie i zaznaczyć, jak bardzo jest mi wszystko jedno, jak niegodny jestem czegokolwiek, zacząłem babrać się w kompocie. Wrzucałem okruszyny, śmiecie, gałki z chleba, bełtałem łyżeczką, gębę miałem. Cóż, ostatecznie dla mnie i to dobre. Ach, psia krew, co mi tam. Myślałem ospale, dodając jeszcze trochę soli, pieprzu i dwie wykałaczki. Ach, niech tam, wszystko zjem, byle czym mogę się pożywić, wszystko jedno. I byłem, jakbym leżał w rowie, podczas gdy ptaszki fruwają. Zrobiło mi się ciepło i przytulnie od bełtania.
Co kawaler? Co kawaler? Dlaczego kawaler babrze się w kompocie? Młodziakowa zadała pytanie cicho, lecz nerwowo. Podniosłem nieudolny wzrok z nad kompotu. Ja tylko tak. Mnie wszystko jedno. Szepnąłem boleśnie i obleśnie. I zacząłem jeść papkę, a memu duchowi papka rzeczywiście nie sprawiała już żadnej różnicy. Trudno wypowiedzieć, jakie wrażenie wywarło to na młodziakach. Nie spodziewałem się równie silnego wrażenia. Inżynier spontanicznie zachichotał po raz trzeci, śmiechem kabaretowym, śmiechem podwórkowym, śmiechem tylnym. Dziewczyna pochyliła się nad talerzem i jadła swój kompot w milczeniu, poprawnie, wstrzemięźliwie, nawet heroicznie. Inżynierowa zbladła i wpatrywała się we mnie jak zahipnotyzowana, z oczami na wierzchu. Najwyraźniej bała się mnie. Bała się. To poza? Poza, mamrotała, proszę nie jeść, nie pozwalam, zuta, Wiktorze, zuta, Wiktorze, zuta, zuta, Wiktorze, przestań, zabroń, o! Jadłem ciągle, bo dlaczegoż miałbym nie jeść? Wszystko zjem, zdechłego szczura, wszystko jedno. Ech, miętus, myślałem, dobre, dobre, dobre. Niech tam, co tam, byle co do gęby włożyć, niech tam, co tam, niech tam. Zuta! Krzyknęła przeraźliwie młodziakowa. Dla matki widok wielbiciela córki, konsumującego wszystko bez różnicy, był nie do zniesienia. Lecz wtedy pensjonarka, która właśnie skończyła swój kompot, wstała od stołu i wyszła. Młodziakowa wyszła za nią. Młodziak wyszedł konwulsyjnie, rozchichotany, zatykając usta chusteczką od nosa. Nie było wiadomo, czy ukończyli obiad, czy uciekli. Wiedziałem, uciekli! Porwałem się za nimi. Górą nasza! Dalej, naprzód, atakuj, zaczepiaj, bij, goń, ścigaj, następuj, chwytaj, przyduś, duś, duś, gnęb i nie popuszczaj. Bali się? Straszyć! Uciekali? Gonić! Cicho. Spokojnie, spokojnie. Biednie i żałośnie. Nie zmieniaj żebraka na zwycięzcę. Wszak żebrak przyniósł ci zwycięstwo. Bali się, żebym im mózgowo dziewczyny jak kompotu nie przyrządził. Ha, teraz już wiedziałem, jak się zabrać do jej stylu i mogłem w sobie mózgowo, mentalnie nadziewać ją wszystkim, co popadnie, bełtać, drobić, mieszać, nie przebierając w środkach. Ale spokojnie, spokojnie. Kto uwierzy, że chichot podziemny młodziaka przywrócił mi zdolność oporu? Moje czyny i myśli odzyskały szponę. Nie, partia nie była wygrana. Ale mogłem przynajmniej działać. Wiedziałem, po jakiej linii mam pójść. Kompot wyjaśnił mi wszystko. Tak samo jak zbabrałem kompot, zamieniając go w rozwiązłą papkę, tak też mogłem zniszczyć nowoczesność pensjonarki, doprowadzając do niej pierwiastki obce, heterogeniczne, mieszając co wlezie. Hajda, hajda, hajda! Na nowoczesny styl, na urodę nowoczesnej pensjonarki! Ale cicho. Cicho.